Minęło już dziesięć dni mojej metamorfozy, schudłam półtorej kilograma. Jem z aplikacją Respo. To, co jest turbo fajne dla mnie w apce, to to, że mogę sobie wymieniać śniadania, dostosowując je do dnia. Gdy na przykład biorę śniadanie na wynos, robię sobie takie śniadanko, które mi łatwo jest przygotować wcześniej, zapakować i zjeść później. A gdy na przykład jem śniadania w domu, wybieram na przykład jajecznicę albo jajka na ciepło, to co będzie mi fajniej zjeść w domu. Mogę sobie wymieniać posiłki na te, na które mam akurat ochotę, albo to, co mam akurat w lodówce, żeby wykorzystać i tak właśnie jem. To, że mogę wymieniać te posiłki, jest fenomenalne, bo nie muszę się niczym martwić. W sensie one mają wszystkie bardzo podobną wartość yy, odżywczą i bardzo podobnie ułożone makroskładniki, czyli nie muszę w ogóle patrzeć, czy tutaj powinnam dać jedno jajko mniej, czy jedno jajko więcej niż miałam w innym przepisie. Nic, zupełnie tym się nie martwię. Po prostu sobie wybieram z listy wielu, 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 wielu przepisów. Mam pulę na śniadania, pulę na obiady, na kolację i zamieniam to, na co mam ochotę. Dzisiaj przygotuję kanapkę z jajkiem sadzonym i jedziemy. Na patelnię sobie wbiję dwa jajka, będę miała super jajka sadzone. Tak, dolarek? Trochę soli, trochę pieprzu. A ja w tym czasie posmaruję sobie serkiem moją bułę. Tak naprawdę czas przygotowania tego śniadania to czas zrobienia jajek. Jajka jeszcze sekundkę, więc w tym czasie pokroję sobie warzywka. Kilka pomidorków koktajlowych, co by było zdrowo i kolorowo. I mamy jajeczka. Gotowe. Można jeść. <laughs> Dzisiaj śniadanie zjem dopiero za dwie i pół godziny, bo jadę zaraz na boks. Musiałam sobie wybrać coś, co będzie mi łatwo zabrać. Brałam sobie kanapkę z łososiem, bo można ją szybko zrobić, bo można ją łatwo spakować, nic się nie rozwali i wziąć sobie na wynos. To jest właśnie fajne, że nie muszę jeść tego, co w danym momencie mam przypisane, tylko mogę sobie zamieniać dowolnie, bo i tak wszystkie wartości będą mi się zgadzać, a mogę to dostosowywać. Czyli jak jem w domu, no to mogę zjeść na ciepło jajecznicę. Ale jak robię sobie śniadanie, które zjem dopiero za dwie i pół godziny, no to ta jajecznica nie byłaby zbyt smaczna, więc sobie zamieniłam na kanapkę z łososiem, którą mogę z łatwością wziąć sobie na wynos. Kanapki sobie wrzucam do pudełka. Tu sobie dorzucę jeszcze pomidorki koktajlowe i w drogę.
Kolejny dzień, kolejne śniadanie. Dzisiaj na śniadanie zjem tortillę z jajecznicą i zrobię tortillę z jajecznicą i sobie, i dla Michała. A to dlatego, że mamy połączone diety, mamy tak zwaną dietę dla pary, że ja w mojej aplikacji Respo mam dostęp do tego, co Michał ma w swoim jadłospisie. I w momencie, kiedy widzę, że na przykład nasze śniadania się różnią, a jesteśmy obydwoje w domu, bo Michał teraz pracuje na górze, ja na dole, to łatwiej jest nam zrobić jedno to samo y, śniadanie niż dwa różne. Patrzę sobie, że on ma dzisiaj tortillę z jajecznicą i myślę sobie, kurczę, no zjadłabym też tortillę z jajecznicą. Szybciutko sobie zmieniam u siebie i mamy takie same śniadania. Idziemy robić. Dwa jajka dla mnie, trzy dla Michała, reszta dodatków prawie taka sama. Czas przygotowania tak naprawdę to znowu czas zrobienia jajecznicy, bo super będzie pasować papryka i ona jest w przepisie, ale ja akurat okazało się, że nie mam papryki w domu. Dwie tortille już mam gotowe, teraz trzecia, dwie będą dla Michała i smażymy jajeczniczkę. I porcja dla mnie. Podwójne śniadanko Michała i moje tortilla z jajecznicą. Dzień dobry bardzo, kolejny dzień, kolejne śniadanko, tym razem na słodko, na wynos. Będę dzisiaj robiła placki bananowe. Robi się je bardzo szybko, pakuje się je do pudełka i wychodzi. Zaczynam. W rozpisce w aplikacji jest użyta mąka jaglana. Ja mąki jaglanej w domu nie posiadam, więc użyję mąki pszennej, pełnoziarnistej w dodatku, bo taką akurat mam. Wrzucę to chyba wszystko do blendera. Mąki potrzebuję sześćdziesiąt gram, ewentualnie sześć łyżek. Jak nie mamy wagi, to radzimy sobie za pomocą miary domowej, czyli szklanka, łyżka. Ja użyję dzisiaj miary domowej, czyli będę się posługiwać łyżką. Następnie dodajemy jogurt skyr. Zakręcam. Tu już sobie zacznę rozgrzewać patelenkę i blenduję. Masa na placuszki jest gotowa. I już. Przewracamy. No dobra, to za mocno rozgrzałam patelnię. Trochę je podsuwam, tu już wlecą kolejne. Trzeba oszczędzać czas. I przerzucamy już zrobione placuszki do pudełeczka. Bardzo fajnie z placuszkami jest też to, że można włożyć w takie placuszki wylane na patelnię owoce, na przykład borówki, i ja mogłam to zrobić, aczkolwiek zapomniałam. A jak ktoś jak był mały, to robiłam mu takie mini placuszki, czyli dosłownie ten sam przepis, tylko na patelnię wylewałam małą łyżeczką i one były takie tyci tyci i w środek wkładałam borówkę i on te placuszki uwielbiał i nadal uwielbia. Mamy bazę i możemy się nią fajnie bawić, dodawać owoce, robić różne kształty dla dzieci, super opcja. Sześć placuszków już jest.
W sumie to już sobie jednego zjem, ale może tego z dołu, co bym się nie poparzyła od razu, jak nie wiem. Gorące! trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia placuszków. Bajka. Zamykamy pudełeczko i w drogę. Dobra, dzisiaj kolejne szybkie śniadanko. Zaraz muszę wyjść, to się kończy odkurzać e, górę i lecimy. Widzicie? A, może widzicie. Koktajl bananowy, czyli wszystko do blendera, rachu ciachu i w drogę. <laughs> Masełko. Spadaj, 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 spadaj. Odżywka białkowa, waniliowa. Ponieważ mój mąż uznaje tylko taki smak odżywki białkowej, ewentualnie jeszcze ciasteczkowa. Ja oczywiście jadłabym czekoladową. O, idealnie. Sprawdźmy, czy dobre. Mm, pychotka. I w drogę.
A jeżeli chodzi o porę śniadania, to też musimy ją dopasować do naszego trybu życia, bo zarówno w porządku jest jedzenie śniadania piętnaście minut po przebudzeniu, godzinę po przebudzeniu, jak i trzy cztery godziny po przebudzeniu i my dzisiaj akurat tak jemy, bo jest jedenasta dwadzieścia, a wstaliśmy o szóstej i dopiero teraz ten pierwszy posiłek jemy i to jest w porządku. Najważniejsze jest po prostu, żeby ten pierwszy posiłek był zdrowy, odżywczy, zapewniał nam odpowiednią ilość białka, żeby był też z warzywami i owocami. I to jest o wiele ważniejsze niż pora, o której dokładnie jemy śniadanie. A jeżeli chodzi o to, czy wybierać śniadanie z węglowodanami, tak jak my, czy białkowo-tłuszczowe, tak jak nie my, no to już jest kwestia indywidualna. Są osoby, z mojej praktyki wynika, że to jest jakieś dziesięć do dwudziestu procent osób, które lepiej się czuje, jeżeli w tym pierwszym posiłku nie je węglowodanów. Dalej to śniadanie powinno być zdrowe, więc jajecznica na maśle z boczkiem i jakimś jeszcze tłustym sosem to nie będzie zdrowe śniadanie. Możemy wtedy zrobić sobie taką jajecznicę na niewielkiej ilości masła z dużą ilością warzyw i takie śniadanie białkowo-tłuszczowe będzie w porządku. Jeżeli po takim śniadaniu lepiej się czujemy, nie wiem, mniej senni, jesteśmy mniej głodni potem w ciągu dnia, to oczywiście, że możemy mieć taką dietę, to również jest w porządku, więc najważniejszym tym aspektem jest to, żeby po prostu dieta była dopasowana do nas i do naszych potrzeb. Nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania, które jest najlepsze dla każdego. Najlepsze jest to, co sprawdza się u nas.
Kolejny dzień, kolejne szybkie śniadanie. Jako że kanapki mi się już trochę znudziły, dzisiaj zjem serek wiejski z dżemem jagodowym, owocami i płatkami owsianymi. Gdzie mam jakieś masło orzechowe? Z nerkowców tym razem.
Dzisiaj śniadanko też szybkie, co prawda jedzone na miejscu w domu, ale zaraz muszę siadać już do komputera, więc jak zwykle, jak u każdego, czasu brak. To jest bardzo szybkie śniadanie w stylu tych, gdzie brudzą się tylko łyżki. Może nie wygląda to jakoś turbo, ale smakować będzie turbo dobrze.